W poprzednim sezonie na Wyspie Totalnej Porażki.
Mikołaj z Szymonem nagrali recenzję Wyspy Totalnej Porażki. Wydali swój werdykt i werdykt był jednogłośny, ponieważ obaj dali temu samą ocenę, czyli 10 na 10, choć Szymon bez serduszka. Poza tym poruszyli temat dramówki Cartoon Network, że kiedyś była lepsza, a dzisiaj no nie jest lepsza. Więc to przejdźmy już do właściwej części, a dokładnie do planu totalnej porażki. Zapraszamy Was na recenzję tego chwalebnego dzieła kontynuacji Wyspy Totalnej Porażki, a towarzyszyć będzie mi wicezastępca 15 fanklubów Wyspy Totalnej Porażki, Mikołaj.
Witam wszystkich.
No, to bez zbędnego gadania. Przejdźmy do właściwej części materiału. Intro!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam, bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Ja chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Plan Totalnej Porażki to kontynuacja dobrze nam znanej Wyspy Totalnej Porażki, która pojawiła się w 2009 roku. U nas była oczywiście transmitowana na Cartoon Network, no i nasi bohaterzy, którzy walczyli o 100 tysięcy, potem okazało się, że $1 milion. Część z nich trafiła do dalszej części, czyli na tak zwany next level, a nim był trafić do opuszczonego planu filmowego gdzieś pod Toronto, gdzie mieli sprostać wyzwaniom filmowym. Mieliśmy także slashery, chociaż już nie były tak mocno jak morderca z piłą łańcuchową i takim hakiem. No niestety już to nie było i po części była troszkę słabsza, powiedzmy sobie, od Wyspy, no chociaż Wyspa ustawia bardzo wysoko poprzeczkę. Nie wiem, jak ty uważasz.
No mimo, że kontynuujemy jakby tą samą serię Totalna Porażka i tak dalej, to jednak już przeniesienie, co jest w sumie spoko, że nie mamy znów na obozie, tylko w nowym miejscu, na planie filmowym, jest o tyle dobre, co jednak wprowadza już mniejszą chęć patrzenia na to i mniejszą ciekawość tych wyzwań, ponieważ sam pomysł może jest nawet ciekawy z nawiązaniami do różnych filmów klasycznych lub nieklasycznych, chociażby w pierwszych odcinkach mamy o Obcym, potem dalej mamy westerny, no różną naprawdę tematykę klasycznych kryminałów, bardzo dużo wymieszane tego jest, więc dla fanów ogólnie kinematografii można znaleźć na pewno więcej nawiązań niż w poprzednim sezonie. Ale brakuje tu już tej kreatywności twórców, bo pewne wątki zostały wyczerpane dosyć w poprzednim sezonie. No i twórcy próbują myśleć jak mogą tylko, żeby rozwinąć to dalej. Oczywiście nie wychodzi to źle, cały czas jest to bardzo dobry sezon na bardzo dobrym poziomie, wraca stara obsada, oczywiście tak jak napomknąłeś na początku, nie wszyscy. Postanowili twórcy się pozbyć w tym takim specjalnym odcinku między pierwszym a drugim sezonem tych uczestników nieco słabszych, którzy w pierwszym sezonie wydawali się tacy nijacy, typu Ezekiel, Noah, Eva, Katie Sadie i tak dalej, i skupiono się na dużo ciekawszych postaciach, rozwinięto wątki takie, na które nie było czasu w poprzednim sezonie, chociażby Justina, który w końcu coś mówi, cokolwiek, bo w poprzednim sezonie był po prostu kukłą, która miała ładnie wyglądać.
Tak, no niektóre postacie rozwinięto, niektóre według mnie, to z moim zarzutem, za mocno podkoloryzowano, za bardzo podkręcono ich charaktery, że stali się taką trochę karykaturą samych siebie, no między innymi Trent na początku, który dostał po prostu pierdolca na punkcie Gwen i to trochę jednak trochę kontrastowało z tym, że z jego postacią w pierwszym sezonie. Dodaliśmy także, wciągnęliśmy ten wątek w sumie Owena z Izzy, czyli już porzucono to, że Owen taki jest raczej jego homozapędy Owena. Akurat poszli raczej w tym kierunku. No a poza tym, no to mieliśmy, nie wiem, podkoloryzowano także postać Courtney, która pojawia się w połowie sezonu, wraca i staje się psychopatyczną, obsesyjną, rządzącą osobą, co no trochę się gryzie, że jednak tam w tym pierwszym sezonie aż tak u niej nie było, zwłaszcza w jednym odcinku, że gdzie rzeczywiście wydawało się, że jest z nią okej, ale potem widać, że no w złym kierunku to poszło, nie? Ale tak, masz rację z Justinem, no w końcu Justin przestał być chodzącym posągiem tak naprawdę.
I jego charakter. Chociaż już mieliśmy w tym odcinku pomiędzy sezonami, już było tutaj zarysowanie, jak chcemy tego Justina zrobić. Na początku super, super wyglądało, że on tam jakieś ma swoje intrygi i tak dalej, ale potem no, on stał się totalnym młotkiem, który wystarczyło przypierniczyć mu w twarz i on stawał się już, można by go zneutralizować, gdyż dla niego twarz i jego ciało było najważniejsze, nawet ważniejsze od miliona dolarów.
To prawda. Twórcy postanowili także zmienić wątki niektórych postaci, ich kreację dość znacząco, no bo chociażby tutaj jednym z wygranych, no bo to też zależy od wersji, w polskiej wersji wygrywa Beth, no i ona jest taką bardzo szarą myszką, która w pierwszym sezonie raczej nie rzucała się i mało kto by obstawił, żeby wygrała, a w tym sezonie dają jej bardzo dużą, dużą, dużą część czasu ekranowego i przez co ostatecznie ona wygrywa, chociaż ja i tak byłem za Duncanem i ja jestem zwolennikiem tej amerykańskiej, oryginalnej wersji, w której to Duncan wygrywa. Ale wątki chociażby Jeffa i Bridget w pierwszym odcinku, no to jest po prostu tragedia jakaś, to co z nich zrobili, taką typową miziającą się parę, nic więcej.
Tak.
Wątek Owena, który wraca w pewnym momencie i z miłego gościa musi być szpiegiem dla Chrisa. Wątek Gwen, która po prostu przez swoją miłość do Trenta zostaje oskarżona o działanie na niekorzyść innych członków drużyny. LeShawna, która w poprzednim sezonie była po prostu postacią, której nie dało się nie lubić, każdy ją poza Heather tak naprawdę wielbił, no to w tym sezonie ma pewien taki moment, w którym traci zaufanie innych osób i to jest w ogóle ciekawe, że ten sezon dosyć mocno odwraca wątki. Courtney też w pierwszym sezonie była całkiem miłą i sympatyczną osobą, w tym jest stuknięta i złośliwa po prostu. Tak naprawdę jedyne dwie postacie, które najbardziej mnie urzekły w tym sezonie, no to jest ponownie Duncan i Harold, których wątki nie zmieniają się drastycznie, ale idą dalej po prostu.
Mhm. No tak, miałeś Jeff i Bridget, którzy byli po prostu no wręcz do pożygu. Wręcz to u nich niektóre te wątki były do pożygu, a już dostaliśmy tak dodatkowo podsumowania, które oni byli prowadzącymi. No i to był jeden z naprawdę dużych błędów, ponieważ no Jeff w tym podsumowaniu po prostu już bardziej został odklejony, powiedzmy sobie, odwaliło mu szajba, woda sodowa uderzyła do głowy, stał się Chrisem Juniorem, powiedzmy sobie szczerze, i poza tym no Bridget, która próbowała go tam utemperować, ale no to było kiepskie. Ogólnie podsumowania według mnie były Kiepskie, nudne, bo zawsze opierały się zasadniczo na jednym zasadzie, że Jeffowi odpierdala i uczestnikach, którzy mają coś na sumieniu, ale nie umiemy to naprawdę w sprawny sposób tego poruszyć. No przynajmniej ta drama Gwen i Trenta to można było naprawdę fajnie poruszyć, a po prostu tego nie zrobiono, po prostu zrobiono to hehe, zobaczcie śmieszki i tak dalej i Gwen jest winna i to takie było naprawdę słabe.
No na pewno wprowadzono ten nowy element, jak już mówisz, tego totalna porażka, podsumowanie, że co jakiś czas mamy takie luźniejsze odcinki z ludźmi w studiu, z tymi, co odpadli i tak dalej. No i z tymi, co się nie dostali do tego sezonu, bo tak, oni jakby są w tym sezonie tylko jako widownia, że tak powiedziane, że tak powiem.
Tak zwana loża szyderców.
Tak. Zgadzam się z tobą, w tym sezonie podsumowania są słabe, ale w kolejnym, do czego przejdziemy oczywiście w następnym odcinku, są już dużo lepsze, są fajnie rozbudowane, więc ogólnie uważam to za propsy, ale okej. Rozumiem też, że w tym sezonie chcieli to wypróbować i może im nie do końca wyszło, ale dało to początek jakiemuś pomysłowi na kolejny sezon. To jak ja w ogóle mam takie nastawienie do drugiego sezonu, że on nie jest jakiś taki specjalnie głośny, bo tak jak pierwszy to pierwszy, tak i totalna porażka w trasie, to czuć stawkę jakby tej historii, to wszystko, co się tam działo. Drugi jakoś tak mija od tak, nie jest jakiś taki gruby to sezon, taki z takim powerem, z takim ogniem po prostu, o czym świadczy chociażby to, że zwycięzcę rozsądza głosowanie. No, jest to bardzo śmieszny sposób na to, gdzie mamy porównać chociażby to do finału w trzecim sezonie, gdzie mamy ten wielki wulkan w czwartym i tak dalej. W tych kolejnych sezonach, gdzie jakby nie patrzeć, totalna porażka stała głównie na tych finałach, które są dość epickie. Tak, drugi sezon, no finał jest zdecydowanie najsłabszy chyba z całej serii.
Tak, jest bardzo przeciągnięty, no i ten pomysł. Ogólnie, tak, no ogólnie też mi się daje tempo w tym sezonie, jest tak bardzo płynne, ale bez jakiegoś nacechowania emocjonalnego, czyli odpadają sobie uczestnicy, ale nikt za bardzo tego jakoś tak tego nie odnosi się i tak dalej, czyli między innymi choćby LeShawna, która wylatuje z Kuriozaldy przez Harolda, który został przekabacony przez Courtney, żeby nie głosował na Duncana, to jest takie trochę, no trochę mocno odklejone, ale jedno trzeba powiedzieć.
Zresztą, że ci się wtrącę, Lindsay też wypada w podobny sposób, głosując na samą siebie.
Tak, ale to już było kuriozum, które jeszcze można zrozumieć, bo Lindsay wiadomo, blondyna i te sprawy, jak to niektórzy, jej charakter no, był po prostu takim, jakim był. Poza tym mi się podobała ogólnie ta relacja jednak Duncana z Haroldem, że oni tam cały czas ze sobą drą koce, ale po nim jakaś się nawiązuje nimi nić porozumienia.
I na to się spoko patrzyło według mnie i fajnie, że Harold właśnie z Duncanem byli prawie do samego końca. To szkoda, że nie dostali do tego finału, bo według mnie pojedynek Duncana z Haroldem byłby ciekawszy niż Beth. Beth tu po prostu była, o ile w pierwszym sezonie jedynym jej charakterem było to, że dowaliła Heather po prostu w pewnym momencie i za to poleciała głową, za przeproszeniem, i nosiła tak zwaną klątwę. Tak tutaj no w drugim sezonie jej się odgranicza tym, że ona cały czas gada o tym chłopaku i puentą tego, że w finale okazuje się, że on jest tak naprawdę prawdziwy i to tyle. Chociaż każdy mógł się przewidzieć, bo ten żart już był tak przeruchany przez większość, jeśli chodzi o wątek jej, że cały czas ona nim gadała, gadała, próbowano ją też shipować, choćby z Haroldem, chociaż Harold tego zbytnio nie chciał.
Ogólnie te wątki niektóre, typu, że Izzy to jest kalejdoskop, czyli zupełnie inna postać i ona potem wraca znów. W ogóle nie wiem, czemu Izzy tak ciągną.
No, to był jeden z...
W poprzednim sezonie też ona odpadła, wróciła. Jakby nie rozumiem jej postaci, takiego hype'u na nią, bo ja za nią na przykład osobiście nie przepadam. Heather w tym sezonie jest wredna dalej i już jej nikt nie ufa i nie ma, traci przez to jakiekolwiek takie zapędy, co oczywiście w trzecim sezonie znów rozwinęli w niej, ale w tym sezonie nie jest aż tak poważną rywalką jak na przykład w poprzednim. Więc to wszystko...
Tak, ona jest raczej ten pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, który wiecznie na coś narzeka i w ogóle ten plot twist, że stały się z psiopsiłami z Leshawną, co potem w trzecim sezonie wrócono jednak do tego pierwotnego, kiedy Heather dostała łomot od Leshawny. Ale do tego jeszcze o tym pewnie pogadamy w następnym odcinku, ale raczej Szymon i Mikołaj, więc serdecznie zapraszamy na przyszły odcinek.
Tak. I tutaj chciałbym dopowiedzieć jeszcze, że ogólnie w tym sezonie trzeba przyznać to, że każda postać, przez to, że jest oczywiście też mniej tych uczestników, mniej odcinków, dostaje jakiś swój mini wątek. Jakby każdy ma coś do zaoferowania, bo tak jak w poprzednim brakowało trochę tego, chociażby po postaci Tylera na przykład, to tutaj każdy ma jakieś...
Kto to jest Tyler?
Każdy, <laughs> no właśnie, każdy ma swój charakter, każdy ma, nie zawsze to idzie oczywiście w dobrą stronę, ale każdy ma jakiś tam mini wątek, jak już mówisz, Beth z tym chłopakiem, Courtney z tymi prawnikami, Jeff i Bridget najmniej, bo oni tylko się całują praktycznie, ale to też jest cośkolwiek ciekawego.
<laughs> Załóżna para.
Trent na przykład w poprzednim sezonie, no był tym chłopakiem Gwen i to wszystko, tutaj zaczyna mu odwalać, czyli też coś dorabiamy, taką psychozę do niego. TJ ma swój wątek z szefem po prostu, to jest w ogóle ciekawe.
Tak, i mamusią.
Tak, tak. Więc jakby każda postać ma tutaj, z kolei Lindsay w pewnym momencie zaczyna udawać inteligentną, no coś próbują robić, to jest ciekawe.
Tak, no Lindsay miała te swoje przebłyski, gdzie rzeczywiście mózg zaczynał jej w jakimś stopniu świadomości pracować. I były te dwa odcinki takie, one nie były też połączone.
Nie wchodzić.
Próbowała właśnie ten.
Przyjdę za 10 minut.
Okej.
Nie, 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 nie do ciebie.
A dobra. Bo ja już tak nie wiem, o co chodzi, dobra. No i także mamy też dosyć tam brutalnych jednak w porównaniu do pierwszego sezonu, no bo Owen dostaje książką szefa i łamie mu przez to się szczęka i przez to mamy to, że on przez chyba dwa odcinki musi nosić tak zwane druty i nie może jeść, i może tylko przez słomkę i potem ma kłopoty z wypróżnianiem, hehe.
No tak, to jest też na pewno ciekawy wątek, ale już powoli chyba przejdźmy do podsumowania, bo już trochę gadamy, a musimy mniej więcej, że podobnie trwały te materiały Totalnej Porażce, no to może ja zacznę tym razem.
Tak. Dobrze.
Co do Totalnej Porażki sezonu drugiego, jest to taki widać sezon przejściowy między pierwszym, rewelacyjnym pierwszym i jeszcze lepszym trzecim sezonem, o którym pogadamy w kolejnym odcinku z Szymonem. Więc nie czuć tu aż takiej stawki, jest bardzo dobrze, ale to czegoś tu brakuje mimo wszystko. Fajnie, że znów przenosiliśmy akcję gdzie indziej, jesteśmy na planie filmowym, nie cały czas na obozie i tak dalej, ale troszeczkę jednak rzeczy typu, no nawet ta limuzyna Wise, to głosowanie i tak dalej. Fajnie, że jest to coś nowego, ale z drugiej strony czujemy, tak, ale z drugiej strony czujemy pewną odtwórczość w niektórych momentach i te wątki, które są oczywiście nowe, ciekawe, nieciekawe, czegoś po prostu czasem w nich brakuje takich, że no już nie ma aż takiego zainteresowania tym sezonem.
Pozłacane Chrisy.
Może też dlatego, że nie ma takiego czarnego konia, jak po prostu w poprzednim sezonie była Heather, nie? Brakuje takiej osoby jednak. Tu jest potrzebny taki szwarc charakter do tego. Czy Duncan nim jest? Nie do końca. Ale tak czy siak jest to bardzo dobry sezon. Ode mnie dostanie 8 i generalnie polecam cały czas.
No to czas przejść do mojego podsumowania. No, zdecydowanie jest gorszy od poprzedniego sezonu, który rzeczywiście był naprawdę wciągający, satysfakcjonujący pod niektórymi wątkami. Tutaj czasami po prostu taki z dupy losowy, czasami odpadanie lub robienie jakiś kuriozum. I tak, masz rację, że tu brakuje takiego typowego antagonisty, takiego poddymiacza, kogoś, kto by no jednak trochę rozmieszywał. Próbowali trochę rozłożyć na kilka osób, każdy stał się co chwilę wrogiem publicznym i to tak trochę z jednej strony rozumiem, w jakim sensie miało być, że nie każdy jest święty, nie każdy jest super, jak było to tak w pierwszym sezonie, to, że każdy ma coś za uszami, rozumiem to, ale z drugiej strony no próbowano na początku robić Justina, tego gościa, który no jednak podwarstwia, że to podsłuchał, że Trent się podkłada właśnie Gwen i tak dalej. Ale potem no zrobiono z niego typowego przystojniaka młotka po prostu i jakby to porzucono. No Heather jest tylko złośliwa, jest gryźliwa i to jest jej jedyne, co ma w tym sezonie do zaoferowania. No i to, że jest łysa. No tak, więc przechodząc do podsumowania, no ja daję od siebie 7 pozłacanych Chrisów na 10 pianek. I chyba byłoby to na tyle.
Ciekawa skala. Ciekawa skala.
O.
Tak. Więc tym skalowalnym, jak nie wiem, ego Józefa czy Szymona, zakończmy dzisiejsze rozważanie. Zapraszamy Was także na inne nasze materiały, w których występują Szymon, Józef, ja, Mikołaj. Czasami goście. Więc serdecznie zapraszamy. Trzymajcie się.
Cześć.